Cześć, z tej strony Dawid. Dzisiaj wiercimy. W mojej nowej pracy. Teraz jestem na Liebherrze L R B sto dwadzieścia pięć. Widzicie, mamy tu wszystkie parametry. Automat wierci, ja nie trzymam. Mogę go wyłączyć. Wystarczy, że cyknę, tak, i już nie działa. Weźmiemy, żeby włączył. O, naciskamy guziczek i samo wierci. I robimy jeszcze tylko sobie delikatnie posuw do dołu. Trzeba obserwować wszystkie parametry maszyny. Mamy tutaj jeden pulpit, jeden komputer, drugi tak, trzeci. Yy, tutaj jest kolejny pulpit. Tu mamy jeszcze jeden pulpit, tam z tyłu jest jeszcze jeden. Także jest tutaj guziczków do obsługiwania. No. Także na razie, na razie tym akcentem zakończymy. Hej.